O, Artix, Artix, Dreams, Artix, Dreams. Dreams leży powalony. Czy wychyli Poliego? Dreams widzi zabójcę. Delikatnie. Vigo wyciąga JW. Zabójca pod ostrzałem, jest zraniony. Adi wcelowany na Dreamsa. Dreams, Adi, Dreams, Adi, Dreams, Adi. Matt Davis zabija Dejkota. Zabójca dalej powalony. Artix w ciężkiej sytuacji. Free Fire i ginie od Rushera. Jednak Rusher okazał się lepszy w tym spotkaniu. Banio zabija zabójcę. Zostało już tylko dwóch zawodników Delta Esports, z czego Adi leży. Wago biegnie. Wago, Rusher. I jednak Rusher kończy trzecią rundę. Mamy 2-1 dla drużyny Arion Gaming. Otwarcie tutaj na bombę B. Wymiana ognia między... Kto to tam się chowa? Matt Davis a Adi. No tutaj jeszcze z boku jest JW. Czy Dejkot widzi? O, JW wyciąga Vigo, wyciąga również Adiego. Pięknie, pięknie. Mountain musi się cofnąć. Zabójca za plecami Mountaina. O, tutaj Artix ściąga JW. Był w oknie. Banio, Banio, Banio. Banio obił Artixa. Artix się cofa. No, aktualnie 2 na 3, z czego dwóch zawodników Delty jest dosyć mocno obitych. No panowie, plantujcie, plantujcie. O, tutaj jednak Matt Davis zabija zabójcę. Dejkot jest sam aktualnie. Blackbird musi mu przyjść z pomocą. Artix zabija Bania. Został już tylko tutaj w drużynie Arion Gaming Echo. Czy sobie poradzi? 1 na 1. No powiem ci, teraz mamy pojedynek Echo versus Mountain. Może być bardzo ciekawie.
Mhm.
Jak wymiana ognia.
Podejrzewam, że będzie czekał, żeby mu strzelić z drona, złożyć mu tarcza.
O, i wiesz co, jednak Matt Davis tutaj zabił Dejkota. Banio zabija Adiego, zabójca zabija Dreamsa. Supreme na górze, o. JW skoczył i ginie tutaj od Artixa. Artix zabił dwóch zawodników Arion Gaming. Artix został sam na dwóch. Czy to ugra? Przeładowuje.
Matt Davis plantuje.
Attackers are activating bomb defuser.
No, Artix jest teraz w ciężkiej sytuacji. Biegnie na górę, na drugie piętro. Chyba będzie chciał obiec. O, o, o! Coś tam słyszał, ale tam nikogo nie było. Leci C4. Wydaje mi się, że tak jest tutaj. Matt Davis kończy rundę. 17 sekund, już widzę. O, tutaj Dreams wyszedł. Zabójca jeszcze zabija Dreamsa.
10 seconds left.
On już ma praktycznie w sumie, nie wiem, z 5% HP. 6 sekund.
5 seconds to go.
5, 4, 3, 2, 1. I piąta runda dla Arion Gaming.
Operators, you are out.
Dejko Drasher, Dejko Drasher.
A bomb has been located.
Artix wyciąga Dreamsa. JW ostrzelany w plecy przez Dejkota. Wydaje mi się, że Rusher już wie, że tu jesteś, Dejkot. Adi wyciąga Rushera. No, mamy trzech zawodników. Zostało Arion Gaming na pięciu zawodników Delty. O, Adi Banio, zaraz może być akcja. Jednak nie, Adi cofa. No, chłopaki. A, widział, widział, wychyla. I tutaj pięknie, pięknie. Banio tutaj się popisał i ginie z rąk Vigo.
Bomb located by attackers.
Jednak tutaj teamwork działa. Zostało już dwóch zawodników.
Attackers drop the defuser.
Proszę, JW zabija zabójcę. 2 na 3. Matt Davis i JW. Co oni tu teraz zrobią?
Attackers recover the defuser.
Smoke ze strzelbą oczywiście. Może być ciekawie. Matt Davis wcelowany. Matt Davis. O, w złym momencie się obróciłeś. A jednak tutaj. Ale wydaje mi się, że nie trafił Vigo. No, mamy teraz ciekawą sytuację szoku. Ta runda. Matt Davis się położył. No, zobaczymy, zobaczymy. I mamy rozbrajacz.
15 seconds remaining.
15 sekund do końca.
10 seconds left.
JW zabija Vigo.
Attackers activating defuser.
Zostało 2 na 2. Rozbrajacz po...
Dejkot zraniony. Tak naprawdę został sam Artix. I Artix tutaj. Artix powalił JW. I został Matt Davis. Czy najpierw... O, podniesie jeszcze swojego. No, pięknie. I tutaj już niszczy, rozbraja rozbrajacz. Jeszcze JW nożuje Dejkota. I mamy drugą rundę dla zawodników Arion Gaming. Czyżby ta runda miała należeć do Delty? Zaraz zobaczymy. O, pięknie Adi wyciągnął JW, czyli już zostało tylko dwóch zawodników Arion Gaming na pięciu z Delty. O, Matt Davis tutaj strzelał, ale jednak chybił. Ciekawie, ciekawie jest. Ciekawie. Matt Davis. Matt Davis zabija Vigo. Ma rozbrajacz. 44 sekundy do końca. Czy uda się go tutaj podłożyć? Przepalamy się na dół. O, Adi chyba biegnie na skrót, wiesz? Tak jest, Adi tutaj... A, jednak nie.
Mhm.
Już myślałem, że Adi tutaj coś...
Widzę sytuację 2 na 4.
Tak jest, jest bardzo ciekawie. 20 sekund do końca.
Czy coś się zmieniło?
20 sekund do końca. 2 na 4 dalej.
15 seconds remaining.
2 na 3 tutaj. Dreams wyciąga granatem Artixa.
10 seconds.
Jednak ta runda będzie należała do... Zabójca się tutaj strzela.
Dropped.
Zabójca wygrywa pojedynek z Davisem. Został już sam Buck. Jeszcze na sam koniec Dreams zabija Adiego. Ale jednak ta runda należy do Delty Esports.
Wiesz, w pewnych momentach już nie ma tak naprawdę wyjścia. Żeby...
Dreams wyciąga Dejkota. Vigo wyciąga Rushera. Mamy 3 na 2. O, tutaj widzimy, Dreams wyciąga Vigo. Sami. I niestety Delta Artix został sam. I Dreams tutaj kończy tą rundę.
Mhm.
Mamy 4-1 dla Arion Gaming, czyli aktualnie mamy <clears throat> punkt meczowy w sumie.
4-1.
Zawodnicy Delta Esports zrespili się w jednym miejscu. Czyżby tutaj, tak widzę, ruszyli ostro. Czyżby był szybki rush? Zobaczymy, zobaczymy tutaj. Dejkot gra szakalem, wchodzi.
Located a bomb. Attackers bomb defuser has
Dejkot zabija Mada Davisa, Vigo zabija Rushera, Banio zabija Vigo. Dejkot zabija Bania. Co tu się dzieje?
Czyli jednak szybki rush.
Powiem ci, że nie wiem, co się teraz stało tak naprawdę. Tyle razy mi kamerę przełączyło. Został już tylko w drużynie Arion Gaming Supreme JW. W drużynie atakujących został Zabójca oraz Artix. Myślę, że ta runda będzie należała jednak do Delty. A zobaczymy. No, chłopaki z Delty. Dalej, podkładajcie ten rozbrajacz. Macie czas. Minuta 50 do końca. No, powiem ci tak. Z góry to wygląda super. Delta nie powinna tego przegrać, ale zobaczymy.
Mhm.
Zobaczymy, jak to będzie. Poszedł granat smoka na górę. Tutaj. O. I jednak tutaj zabójca zabija JW. Dreams. O, tutaj Adi Skrót. Gdzie ty, Adi, idziesz? Po co tak wyskoczyłeś? I tutaj Dreams zabija Adiego. JW się strzela z Daykotem. Daykot wychyla. JW również. No, Prefire tutaj rozbrajacz już podkładany. O, palony jest tutaj. Jednak widzimy ten hard ducha u Delty. Nie poddają się chłopaki. Tak naprawdę Artix, pomóż tutaj, bo Daykot sam walczy. O! Daykot zabija Dreamsa. Dreams. JW zabija Daykota i Matt Davis zabija Artixa i tak naprawdę skończyliśmy mecz. Mamy 5-2. Czekaj, bo mi tutaj coś... Halo, halo. Dzień dobry, Rusher. Witamy
No cześć, cześć.
Witam.
Witam.
cię tutaj w naszym wirtualnym studio.
Jak tam wam się mecz podobał?
Z naszej strony mecz jest bardzo ładny.
Ładnie, ładnie.
Powiedz, Rusher, kilka słów od siebie. Jak ci się grało? Co cię zaskoczyło w tym meczu przede wszystkim?
No tak jak mam mówić, no to tak średnio bym powiedział, tak średnio. No paradoksalnie było łatwo, ale paradoksalnie też ciężko. Niby 5-1, 5-2.
Jest.
Trochę z naszej winy, no ale ogólnie Delta, no gratulacje, no.
No proszę.
No, tyle powiem, no.
No, <laughs> powiem.
Dążymy do finału.
Mówisz, Rusher, że dojdziecie do finału.
No szczerze, to nie. Nie wiem. No może dojdziemy, a może nie. Zobaczymy.
No dobrze, to ja.
Póki co przed nami półfinał, czekamy na naszych rywali. Także zobaczymy, jak się losy potoczą tego turnieju.
No, ja mogę tutaj pogratulować. Gratuluję wam bardzo serdecznie.
No dziękuję, dziękuję.
No to myśmy zakończyli, Rusher, z tobą tutaj wywiad i zaprosimy tutaj kapitana drużyny Delta Esport.
Mhm. Dzięki również.
Kurde, to ja idę, bo będzie spina na czacie. Idę, nara, chłopaki, ty.
Trzymaj się, powodzenia.
No, na razie, dzięki. Dzięki za
Powodzenia.
Na razie.
mecz. No, cześć, cześć.
Dziękujemy tutaj za krótką chwilę, Rusher.
To GG Dejkut jeszcze tak na marginesie. Dobry meczyk.
I wasn't afraid to.